Dziś na kanale o technologii Oppo Reno dwanaście F S pięć G, czyli smartfon, o którym myślałem, że będzie naprawdę słaby, ale okazało się inaczej. I pamiętajcie, że jeżeli chcecie kupić ten smartfon, to możecie to zrobić w sklepie Media Expert, zarówno stacjonarnie, jak też online. Odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu. A dlaczego myślałem, że ten smartfon będzie słaby? No bo mamy tutaj dosyć słaby procesor. Jakość zdjęć i wideo też nie jest najlepsza, ale wszystko inne śmiga, a największe wrażenie robi ekran oraz o dziwo sztuczna inteligencja, która działa tak samo albo lepiej niż u znacznie droższej konkurencji. Generalnie to jest taki bardzo dobry smartfon dla zwykłego użytkownika. W sensie, co to znaczy dla zwykłego, typowego użytkownika? Że jakbyście mieli teraz piętnaście lat, przyszli do domu, zobaczyli, że ten smartfon gdzieś przy drzwiach leży, to byście po prostu wiedzieli, że wasi rodzice zaprosili gości i pomyślelibyście, uwielbiam, kiedy ciocia przyjeżdża, bo to telefon, który pewnie kupiłaby właśnie wasza ciocia. Bo to ogólnie chyba jest smartfon dla takich osób, które będą patrzeć przede wszystkim na wygląd obudowy, jak wygląda ekran, a jeżeli chodzi o specyfikację, no to będą miały takie podejście, ma dobrze działać, no a dzisiaj dobrze działa praktycznie wszystko. I mówię tak, zwłaszcza w kontekście ceny tego urządzenia, która wynosi tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No i co widać, kiedy korzysta się z Oppo Reno dwanaście F S pięć G? Przede wszystkim to jest urządzenie bardzo duże, ale też bardzo ładne. Mamy tutaj taki smukły design, mamy też płaskie krawędzie, no i mamy obudowę, która, jak to moja żona określiła, że jest w bardzo modnym kolorze. Jak byliśmy na prezentacji Oppo, no to mówili, że to jest grzywa lwa. Ja wam powiem, że nie wiem, czy żartowali, czy nie, ale w sumie troszeczkę to tak wygląda. Może też jak takie promienie słoneczne, że gdzieś tutaj to słoneczko jest, tutaj takimi promieniami daje. W każdym razie mamy tutaj urządzenie, które wygląda na znacznie droższe niż faktycznie jest. No i wiadomo, że jak ludzie będą to w sklepie albo u operatora wybierać, no to będzie na pewno plus. Dodatkowo Oppo chwali się, że ta obudowa jest wzmacniana w środku, jest bardziej wytrzymała, no ale tego nie zweryfikowaliśmy, bo nie chcieliśmy zniszczyć urządzenia, więc możecie w to wierzyć albo nie. Oppo mówi też, że mamy tutaj normę I P sześćdziesiąt cztery i to zweryfikowaliśmy, no więc takiego smartfona można bez problemu używać pod prysznicem i w ogóle można go generalnie zamoczyć, jest odporny na wodę. Z takich związanych z tym rzeczy to jeszcze przeczytaliśmy, że tak jak w całej serii Oppo Reno dwanaście mamy tutaj technologię Splash Touch, czyli jak mamy mokre palce, to można tutaj dobrze ten smartfon obsługiwać, ale wiecie co? Działa to dokładnie tak samo jak w moim Galaxy S dwadzieścia cztery, który takiej technologii nie ma.
Pięknie wygląda ekran. AMOLED, tak jak mówiłem, bardzo duży, bo sześć przecinek sześćdziesiąt siedem cala, rozdzielczość Full H D plus, częstotliwość odświeżania sto dwadzieścia herców. Producent chwali się też jasnością dwa tysiące sto nitów w jakichś tam nie wiadomo jakich warunkach, ale w codziennym użytkowaniu nie da się tego uzyskać. Niemniej ważne jest, że nawet kiedy mamy słoneczną pogodę, no to ekran wydaje się odpowiednio jasny. Bardzo dobrym dodatkiem do tego ładnego ekranu są głośniki stereo. To nie są najlepsze głośniki stereo, jakich słuchałem. One cenowo odpowiadają do klasy tego smartfona, bo mamy w końcu tutaj urządzenie za mniej niż tysiąc pięćset złotych. Szkoda, że nie mamy tutaj wyjścia słuchawkowego, ale nie można mieć wszystkiego. Jeżeli chodzi o wydajność, mamy tutaj procesor MediaTek Dimensity sześćdziesiąt trzy zero zero. W codziennym użytkowaniu odpowiednio dobry. Jeżeli jesteście fanami wymagających gier, takich jak jakieś Genshin Impact, no to niezbyt, ale inne elementy specyfikacji bardzo dobre. dwanaście gigabajtów ramu, pięćset dwanaście gigabajtów pamięci U F S dwa kropka dwa. Ja wiem, że część z Was zaraz będzie mówić, a czemu nie U F S trzy jeden? Ja bym wolał szybszą i tak dalej. A ja Wam powiem, że tak w codziennym użytkowaniu, nawet dla mnie te U F S dwa kropka dwa jest odpowiednio dobre. I skoro mamy tutaj do czynienia z urządzeniem dla ludu, dla zwykłych ludzi, no to powiem Wam, że ja tę decyzję o wybraniu większej ilości wolniejszej pamięci jak najbardziej kupuję. Tym bardziej, że gdyby tej pamięci jeszcze komuś było za mało, to może ją rozszerzyć za pomocą kart microSD. Mamy tutaj też wszystko, co potrzeba dla zwykłego użytkownika, jeżeli chodzi o standardy łączności. No to, że pięć G jest, chyba nie muszę mówić, bo mamy w nazwie. Ale do tego Dual SIM, Wi-Fi pięć, Bluetooth pięć trzy oraz N F C do płatności zbliżeniowych i podejrzewam, że dla zwykłego użytkownika nic więcej nie jest potrzebne. Akumulator ma pojemność pięć tysięcy miliamperogodzin i wystarcza mniej więcej na cały dzień. Jeżeli ktoś będzie mniej wymagający, to jestem pewien, że będzie mógł ten smartfon ładować nawet co dwa dni. Mamy tutaj ładowanie czterdziestopęciowatowe, więc ten smartfon od zera do stu procent ładuje się w około godzinę, co jest czasem standardowym. Niestety nie przy użyciu standardowej ładowarki, którą mamy w pudełku, bo tej w pudełku nie ma. A co mamy w pudełku? Kabelek i papierologię, no i kluczyk jakiś się znajdzie, więc zestaw sprzedażowy, no bardzo słaby, ale niestety standardowy jak na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Chciałbym to dłużej jeszcze z rok albo dwa pokrytykować, ale chyba nie ma sensu, bo już nic tutaj się nie zmieni. Jeżeli chodzi o zainstalowane oprogramowanie, to mamy tutaj Color O S czternaście z Androidem czternaście i sam system bardzo fajny. Tylko powiem Wam, że tutaj jest tyle śmieciowych aplikacji. Ja specjalnie ten smartfon przed chwilą zresetowałem, żeby to policzyć, bo oczywiście jak używałem, to wszystko Pokasowałem momentalnie. No i liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć w sumie, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, jedenaście śmieciowych aplikacji. Na szczęście wszystkie da się usunąć, ale z jednej strony no to zabiera przestrzeń dla mniej świadomych użytkowników, bardziej świadomym użytkownikom zabiera czas, bo to trzeba jednak pousuwać. Ja rozumiem, że są jakieś umowy z producentami, no ale mimo wszystko ten natłok niepotrzebnych programów mi się po prostu nie podoba. Jeżeli chodzi o liczbę aktualizacji, jakie dostanie ten smartfon, to nigdzie nie znalazłem jednoznacznej deklaracji producenta, ale pogrzebałem trochę w sieci i było tam napisane, że ten Oppo Reno dwanaście F S pięć G powinien otrzymać dwie aktualizacje Androida, czyli piętnaście i szesnaście, a później jeszcze rok łatek bezpieczeństwa. Źródłem tych informacji był zagraniczny oddział Oppo, który odpisał dziennikarzowi, ale musiałem o tym powiedzieć, że to nie jest bezpośrednia informacja. Gdyby coś się zmieniło i się okazało, że ten smartfon na przykład będzie miał dłuższe wsparcie, bo w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i tak może być. Jednak właśnie jako, że mamy ten dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, no to trzeba się zastanowić, czym jest smartfon bez A I. Przez wiele lat znaliśmy odpowiedź na to pytanie i wiedzieliśmy, że jest po prostu urządzeniem. No ale kiedy patrzymy na trendy w tym roku, no to wszędzie A I, A I, A I, A I. Tylko ja mam wrażenie, że wielu producentów, y, zwłaszcza tych głównych, Apple, Google, Samsung, to wrzucają te A I do najdroższych sprzętów. I wiadomo, że mamy tam bardziej i mniej użyteczne rozwiązania, ale jak już coś dajemy, no to chciałbym, żeby to było dostępne w miarę wszędzie. No i Oppo ma tutaj zupełnie inną politykę, bo mamy smartfon za mniej niż tysiąc pięćset złotych i tutaj właśnie te funkcje A I mamy, a w ofercie będzie jeszcze smartfon Oppo Reno dwanaście, e, chyba F cztery G i on ma kosztować mniej niż tysiąc złotych, więc tam też te funkcje A I będziemy mieć, bo one mają być dostępne dla całej serii Oppo Reno dwanaście, też mają się pojawić na starszych smartfonach. I wiem, że możecie mieć tutaj jakiś dysonans, bo ja często mówię, że te A I to niepotrzebne, ale wiecie, kiedy to jest niepotrzebne? Kiedy trzeba za to dopłacać, albo nie daj Boże, trzeba za to płacić abonament. A jak jest w tanim urządzeniu, no to bardzo fajnie. No i tak jak widzieliście już na przykład, jak robiliśmy taki mini challenge z Michałem Pisarskim, te A I działało naprawdę dobrze. Kiedy podczas nagrywania z Michałem sobie rozmawialiśmy, to tacy zdziwieni wręcz byliśmy, może nie zdziwieni, bo korzystaliśmy z tego rozwiązania wcześniej, ale tak wymieniliśmy opinię, że naszym zdaniem te A I działa tak samo albo lepiej niż na droższych smartfonach. Kiedy zresztą byłem na prezentacji tego modelu, I ludzie mi w to nie wierzyli. To wyciągnąłem swojego S dwadzieścia cztery, który też ma A I, wyciągnąłem właśnie taniego Oppo, zrobiłem zdjęcie i wybrałem wymazywanie obiektów. I powiem Wam, że to wymazywanie za pomocą gumki A I dwa zero lepiej niż na S dwadzieścia cztery działało na tanim smartfonie od Oppo. A oprócz tego mamy A I Studio pozwalające generować obrazy ze zdjęć, inteligentne konturowanie dwa zero, które pozwala na zapisywanie elementów jako naklejki do użycia w przyszłości, podsumowanie nagrania A I, czyli możliwość przetworzenia nagrań głosowych i wyodrębnienia z nich najważniejszych informacji w formie tekstowej. Pisarski, przepraszam, pisanie A I do tworzenia szybkich wiadomości, e-mail, postów i komentarzy, podsumowanie A I do analizowania strony internetowej i tworzenia jej podsumowania tekstowego, mowa A I do czytania artykułów na głos, czy A I Beacon Link oraz Link Boost do poprawy zasięgu urządzeń połączonych do telefonu czy urządzeń telefonicznych. I tak, przeczytałem to wszystko z tabletu, bo tych funkcji jest tyle, że ich bym po prostu nie zapamiętał, ale musimy sobie tutaj opowiedzieć o dwóch rzeczach. Po pierwsze, część z tych funkcji to jest taki marketingowy bełkot, mówiąc wprost. Bo to, że producent mówi, że mamy rozwiązanie A I, coś tam, lepszy zasięg i będziemy mieć lepszy zasięg. No kiedyś by producent powiedział, że dałem lepsze anteny, oprogramowanie do tego i mamy lepszy zasięg. A teraz to jest A I. Tak samo mamy właśnie z poprawą połączenia z urządzeniami Bluetooth. Też by to nigdy nie było nazwane A I. A te najfajniejsze funkcje, czyli właśnie na przykład robienie naklejek, wymazywanie czegoś, A I Studio, wymagają dostępu do internetu i wiele osób uważa to za wadę. Ja z kolei za wadę tego nie uważam, ponieważ zdecydowana większość osób, kiedy kupuje nowy smartfon, to jednak ma dostęp do internetu. Nawet kiedy ktoś jedzie za granicę i nie chce tego internetu bardzo dużo używać, no to może sobie po prostu robić zdjęcia i później obrabiać je w hotelu, kiedy jest na hotelowym Wi-Fi. A przez to, że mamy tutaj rozwiązanie działające w sieci, a nie lokalnie, to ono dobrze działa nawet na tanich urządzeniach, więc moim zdaniem tutaj zalety przewyższają wady. I to właśnie działanie A I w sieci ma jeszcze taką zaletę, że jak mamy słaby procesor, a mówiłem, że tutaj mamy, no to te A I nie tylko w ogóle działa, ale też działa w miarę szybko. I powiem Wam, że różnicy w szybkości działania A I pomiędzy właśnie takim tanim Oppo a drogim Samsungiem praktycznie nie widziałem. Czasami jedno urządzenie było szybsze, czasami drugie, więc moim zdaniem, skoro mówimy o smartfonie za mniej niż tysiąc pięćset złotych, no to Oppo tutaj wypada na plus. O A I mówiło się fajnie, bo fajne rozwiązanie, ale przechodzimy do aparatów, jakie tutaj mamy. Główny aparat pięćdziesiąt megapikseli, fajnie, nie? Szeroki, osiem megapikseli, może być, nie?
No i ten trzeci taki, dwa megapiksele. No to chyba o nim nawet nie warto mówić. Jeszcze do selfie, trzydzieści dwa megapiksele. I on też jest w miarę spoko. Ale generalnie, jeżeli chodzi o jakość zdjęć, to one są takie przeciętne, bym powiedział. Jeżeli chodzi o wideo, to ono też jest przeciętne, bo Full H D sześćdziesiąt klatek na sekundę. Jeżeli chodzi o stabilizację, to jest taka, jakby mieć jedną nogę w gipsie, jechać na rowerze i jedną rękę też mieć w gipsie, drugą się trzymać, yy, właśnie kierownicy i ten smartfon to trzymać w zębach. No to jest taka stabilizacja mniej więcej, nie jest zbyt dobra, więc jeżeli jesteście fanami robienia super zdjęć, super filmów i tak dalej, no to zdecydowanie nie jest smartfon dla Was, nie kupujcie go, chyba że właśnie te dodatkowe funkcje A I Was przekonują, ale wiem, że w tej cenie trzeba było dokonać jakichś kompromisów, no i niestety te kompromisy to jest procesor, o czym mówiłem wcześniej, i aparaty oraz wideo, o czym mówię teraz. Tak wygląda jakość wideo rejestrowanego za pomocą Oppo Reno dwanaście F S pięć G. Tutaj przedni aparat, jak widać. No, powiem Wam, stabilizacja jest dosyć średnia. Jeżeli czasami chcecie jakieś filmiki sobie ponagrywać, to jeszcze ujdzie, ale jeżeli cenicie sobie jakość wideo, stabilizację, to nie jest smartfon dla Was. Zresztą na tym głównym aparacie nie jest wcale sporo lepiej. Zresztą parametry też przeciętne, bo Full H D i sześćdziesiąt klatek na sekundę, więc tak jak mówiłem, dla fanów nagrywania wideo są lepsze smartfony. Więc jaki jest Oppo Reno dwanaście F S pięć G, bo już przechodzimy do podsumowania. No jest taki, że jeżeli nie patrzycie na samą moc procesora, jeżeli jakość wideo oraz zdjęć nie jest dla Was najważniejsza, no to mogę Wam powiedzieć, że jeżeli chcecie kupić ten sprzęt, to możecie to zrobić w sklepie Media Expert, zarówno stacjonarnie, jak też online, i odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu, bo generalnie dla takiego zwykłego użytkownika to jest bardzo fajny smartfon. Duży ekran AMOLEDowy, głośniki stereo, oprogramowanie przyjemne, wydajność odpowiednia, dużo ramu, dużo miejsca na dane i to miejsce można rozszerzyć. pięć G mamy, wszystkie standardy łączności, których potrzebujemy. Sam smartfon bardzo ładny, w miarę szybkie ładowanie, chociaż w pudełku tego nie ma. Generalnie powiem Wam, że jestem bardzo zadowolony. No i do tego jeszcze mamy to A I, które w smartfonach w tej cenie obecnie nie jest zazwyczaj dostępne, a to są naprawdę fajne zabawki. To nie zmieni Waszego życia, ale fajnie, że takie funkcje są w tanim smartfonie i bez dodatkowej dopłaty. Więc jeżeli szukacie smartfona za tysiąc pięćset złotych lub mniej, Oppo Reno dwanaście F S pięć G jest smartfonem, na który warto zwrócić uwagę.
No i co, to już było wszystko, co miałem Wam do powiedzenia. Zostały formalności. O, lokowanie Media Expert nawet bardziej naturalnie wsadziłem, więc teraz tylko łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek, komentarze. Może macie jakieś lepsze smartfony do tysiąca pięciuset złotych, jakie polecacie. Ja wiem, że już Poco X sześć Pro i nic więcej. Ale może coś innego jeszcze wymyślicie. A poza tym mam dla Was nasze klasyczne badanie statystyczne. Jeżeli dotrwaliście do końca tego filmu, no to piszecie nasze hasło, hasło. No dzisiaj przez te promienie to niech będzie słoneczko. Jak napiszecie w komentarzu słoneczko, to będę wiedział, że dotrwaliście do końca tego filmu i przez ten cały czas byliście z nami. A poza tym widzimy się w kolejnych filmach na kanale o technologii, kanale o domu, słyszymy w podcaście o technologii. Cześć!